Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj mam dla Was coś przepysznego, a mianowicie Tartę de Santiago. Jest to migdałowa dusza Hiszpanii. Niepozorna, bez kremu i lukru, ale z głębią smaku, która potrafi oczarować każdego, kto ją spróbuje. Każdy kęs tarty de Santiago to podróż w czasie, do epoki, gdy wypieki były skromne, ale pełne znaczenia i lokalnych składników. Jest to idealne ciasto na lato, bo jest lekkie, bezglutenowe, a dzięki mielonym migdałom jest bardzo aromatyczne i wilgotne. Do jej przygotowania będą nam potrzebne 200 g mielonych migdałów, 200 g cukru, 4 duże jajka w temperaturze pokojowej, skórka otarta z jednej cytryny, pół łyżeczki cynamonu, szczypta soli oraz cukier puder do oprószenia. Rozpoczynamy od ubicia jajek. Wsypujemy cukier i ubijamy od 3 do 5 minut na jasną, puszystą masę. Dodajemy skórkę z cytryny, sól oraz cynamon. Przez chwilę miksujemy na najwolniejszych obrotach. Stopniowo dodajemy mielone migdały i miksujemy przez chwilę na wolnych obrotach, tylko do momentu połączenia się wszystkich składników. Gotowe. Przygotowujemy formę wyłożoną papierem do pieczenia. Moja forma ma 20 cm średnicy i przelewamy do niej ciasto.
I tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około 40 minut. Ciasto gotowe, pozostawiamy go do ostygnięcia. I na sam koniec ciasto oprószamy cukrem pudrem. Tarta de Santiago w oryginale wyróżnia się znakiem charakterystycznym i na wierzchu ma odbity krzyż świętego Jakuba. Posypany cukrem pudrem, jego kontur odcina się od białej powierzchni ciasta, tworząc efektywną ozdobę. Jeśli macie ochotę, szablon na krzyż świętego Jakuba możecie wydrukować, przyłożyć do ciasta, a następnie opruszyć cukrem pudrem.
Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.